Cześć, mam na imię Karolina i witam Cię w mojej podróży do stawania się coraz lepszą wersją siebie. Opowiadam tutaj o rozwoju osobistym, dbaniu o siebie, zdrowym stylu życia, podróżach i generalnie wszystkim, co związane z dobrym i świadomym życiem. A jeśli jesteś stałym słuchaczem lub słuchaczką mojego podcastu, będzie mi super miło, jeśli wystawisz mi ocenę, oczywiście w ilości 5 gwiazdek i zasubskrybujesz mój kanał. Dzięki temu mogę docierać ze swoimi treściami do szerszego grona odbiorców i rozwijać swoje działania. A jeśli chcesz bardziej mnie poznać i może napisać jakąś wiadomość, podzielić się swoim feedbackiem, zapraszam serdecznie na Instagrama, gdzie dzielę się swoją codziennością i to tam najczęściej mnie znajdziesz. Dzisiejszy odcinek będzie taki trochę na poważnie, a mianowicie chciałam porozmawiać o wpływie Instagrama na życie i o tym, jak zrobiłam sobie niedawno detoks tygodniowy od Instagrama, gdzie całkowicie usunęłam aplikację. Chciałam się z Wami podzielić dzisiaj właśnie wnioskami, tym w ogóle czemu taki detoks zrobiłam, jak wygląda w ogóle moja relacja z Instagramem, relacja bardziej jako twórca, nie jako odbiorca. Natomiast myślę, że tak czy siak każdy z tego coś wyciągnie dla siebie, bo jakby nie patrzeć, każdy z nas jest odbiorcą różnych social mediów, niezależnie czy jednocześnie też jest twórcą, czy nie. Więc tak, zaczynając od samego początku, nie wiem czy się śmiać, czy płakać, ale temat detoksu od Instagrama i jakby takiej negatywnej relacji z Instagramem towarzyszy mi już parę lat, a mimo wszystko dalej w tym Instagramie siedzę. To jest też ciekawa rozkmina, bo właśnie widzę negatywny wpływ. Akurat będę tutaj mówić o Instagramie, bo to jest właśnie główny kanał, na którym ja funkcjonuję. Na szczęście nie jestem <laughs> użytkowniczką TikToka i YouTube'a też jakoś często nie używam, jakby tylko mam bardziej kontakt właśnie z Instagramem, natomiast wszystko to, co tutaj mówię, myślę, że można odnieść do innych kanałów. Parę lat temu założyłam razem z moim Dawidem konto na Instagramie, razem z blogiem o podróżach. Nazywaliśmy się Podróżniki 2, mieliśmy mega wizję tego, żeby się rozwijać właśnie w temacie, w branży podróżniczej. Pisaliśmy regularnie artykuły, dużo też podróżowaliśmy, więc mieliśmy tych materiałów, pisaliśmy posty na Instagramie, były też jakieś rolki, mieliśmy dużo zdjęć, więc generalnie było co robić. I ja się bardzo zafiksowałam na tym, że mogłabym w ten sposób połączyć swoją pasję razem z zarabianiem na życie. Jakby to był taki mój główny cel i bardzo, bardzo się w to wkręciłam. Robiłam bardzo dużo różnych materiałów, interesowałam się jak właśnie tworzyć rolki i tak dalej, i tak dalej. I byłam tak zafiksowana na tym, że ja chcę to połączyć ze sobą, że finalnie te podróże, bo mieliśmy też 2 lata temu i rok temu taki czas, że podróżowaliśmy dużo, głównie gdzieś w Europie, natomiast były też wyjazdy 2 razy do Stanów, były takie właśnie większe też tripy i do mnie dotarło ponad rok temu, że mi te podróże w ogóle nie sprawiają przyjemności, że jakby będąc w jakiejkolwiek podróży nie traktowałam tego jako doświadczenie, jako coś, takie przeżywanie czegoś, odkrywanie nowych miejsc, tylko ja to wszystko traktowałam jako dobry materiał na bloga, na Instagrama Jakby patrzyłam tylko przez pryzmat tego, że jestem tutaj, żeby się wypromować, żeby pokazywać ludziom, jakby pokazywać, inspirować ludzi, przekazywać właśnie informacje praktyczne na artykułach, na blogu, jak dojechać, co zobaczyć i tak dalej. I finalnie po jakimś czasie, tym ponad rok temu, dotarło do mnie, że mnie w ogóle te podróże nie cieszą, wręcz zaczynało mnie to irytować, bo jednocześnie wiedziałam, że chcę być tu i teraz i się cieszyć tym, co się dzieje, ale z drugiej strony miałam taką świadomość, że no, jeśli ja chcę się wypromowywać na podróżach i chcę działać, to muszę działać regularnie, bo inaczej ja żadnego sukcesu nie osiągnę. I finalnie było tak, ja to pamiętam jak dzisiaj, jak byliśmy w Kijowie w tamtym roku, że wracaliśmy do pokoju po zwiedzaniu i zamiast, nie wiem, celebrować ten czas, czy jeszcze gdzieś pójść wieczorem na spacer, to ja siedziałam na krześle i nawalałam stories na Instagramie, żeby na bieżąco ludzi informować, co robiliśmy, gdzie byliśmy i tak dalej, i tak dalej, bo wydawało mi się, że to jest jakby wpisane w ten, powiedzmy, zawód podróżnika i ludzie tego oczekują. Z drugiej strony też wiedziałam, że jeśli miałabym te treści publikować dopiero po powrocie do domu, to już nie byłabym na bieżąco i nie byłabym w stanie tego tak przedstawić jak tutaj. I w ogóle miałam też takie przeświadczenie, że ludzie czekają na to, co ja tam wrzucę. No i finalnie było tak, że podróżami przestałam się interesować, to znaczy nie przestały mnie interesować pod tym względem, że nie cieszyły mnie. I do tego stopnia tak mnie to frustrowało, że ja robię regularnie te treści. Nie lubiłam tego finalnie robić już później pod koniec, a jednocześnie nie widziałam żadnych efektów większych z tego, więc miałam takie podejście, że kurczę, staram się i robię to regularnie, nic z tego nie wychodzi. To znaczy, że jestem beznadziejna w tym, co robię i jeszcze miałam świadomość tego, że jest dużo podróżników, którzy podróżują więcej, podróżują w fajniejsze miejsca, podróżują dalej, robią lepsze jakościowo rzeczy, że nie ma szans, żebym ja cokolwiek z tego osiągnęła. I tutaj właśnie też pojawiało się już takie porównywanie się do innych ludzi, bo konta, które obserwowałam na tym naszym koncie, to były głównie konta podróżnicze. W domyśle obserwowałam je po to, żeby się inspirować. Finalnie okazało się, że te konta tylko i wyłącznie mnie frustrowały i ja się tylko i wyłącznie do nich porównywałam i z tej inspiracji tak naprawdę po prostu ta inspiracja przerodziła się tylko i wyłącznie we frustrację. Do tego stopnia tak się w tym zafiksowałam, tak mnie to zmiotło psychicznie, że no nie obyło się bez płaczów, bez jakichś takich naprawdę spadków energii, wręcz właśnie takie, że no dla mnie największym ciosem było to, że mnie w ogóle nie cieszyły podróże. Finalnie pewnego wieczoru postanowiłam, że całkowicie zawieszam to konto. I takie myśli mi przechodziły już bardzo długo, ale cały czas sobie tak mówiłam, kurczę, do tego potrzeba czasu, cierpliwości, po prostu rób i za jakiś czas coś z tego wyjdzie, tylko po prostu się nie poddawaj. Z drugiej strony wiedziałam, jak się czuję, jak mnie to niszczy i miałam też taką świadomość, że już sobie coś wypracowałam w tym internecie, już miałam bloga, już miałam Instagrama, już gdzieś tam jakaś społeczność była i to była tak naprawdę jedyna rzecz, którą ja sobie wypracowałam w internecie i po prostu miałam bardzo duże wyrzuty do siebie, zamykając to konto, że ucinam jakąś jedną odnogę mojej pasji, jakąś jedną możliwość do tego, żeby faktycznie żyć tak, jakbym chciała. I nie powiem, właśnie ta decyzja była bardzo trudna. Po prostu miałam świadomość, że zamykam sobie jakąś furtkę do jakiegoś lepszego życia, które sobie tam gdzieś wymarzyłam, ale zrobiłam to. Zawiesiłam to konto, opublikowałam informację, że konto jest zawieszone i tego konta nie używam już w ogóle. I mając te konto jeszcze wcześniej, jakby też czułam coś takiego, że okej, fajnie, mówię o podróżach, natomiast właśnie miałam świadomość tego, że tych podróży nie będzie tyle cały czas, bo nie mogę mieć kontentu tylko i wyłącznie podróżniczego, bo nie jestem podróżnikiem na pełen etat, więc finalnie też mnie to przerażało, że wielce podróżnik, a tak naprawdę psińco z tych podróży jest, że nagle teraz, nie wiem, przez pół roku nic się nie dzieje. Więc postanowiłam, bardzo mnie ciągnęło już przez jakiś dłuższy czas właśnie do takiego uzewnętrzniania siebie, uzewnętrzniania swoich myśli, nie tylko właśnie w kwestii podróżniczych, tylko głównie takich właśnie rozkmin, przemyśleń o życiu, dbaniu o siebie i tak dalej. I nastąpił mały przełom, bo postanowiłam, że założę podcast. To był właśnie ubiegły rok, gdzie założyłam podcast i postanowiłam, że a co, dodaję sobie też nowe konto na Instagramie, jako właśnie babska podróż i wtedy sobie postanowiłam, pamiętam to jak dzisiaj, że głównym moim kanałem do dzielenia się czymkolwiek jest Spotify, ewentualnie YouTube, ale na zasadzie właśnie nagrywek odcinków, a Instagram będzie tylko i wyłącznie jakimś dodatkiem, gdzie ja będę po prostu wrzucać randomowe jakieś zdjęcia, po prostu tak jakbym miała prywatne konto, bez żadnej jakiejś strategii, bez jakiegokolwiek, nie wiem, harmonogramu postów. Po prostu wrzucam sobie, co mi tam się zachce. Jak mi się nie chce nic wrzucać, to nic nie wrzucam. Więc generalnie jakby ta mądrzejsza ja, już właśnie po tym doświadczeniu z podróżnikami, z tym kontem podróżniczym, postanowiłam, że już drugi raz nie wejdę do tej samej rzeki i już nie będę tak spinać z tymi treściami, bo skupiam się tylko i wyłącznie na podcaście. Taki był zamysł właśnie tego działania, więc przez początkowy czas właśnie skupiałam się na tym podcaście, natomiast z każdym jakimś nowym odcinkiem docierało do mnie, że niestety samym byciem na Spotify nie jestem w stanie się jakoś rozreklamować wśród innych ludzi, docierać do większej liczby odbiorców. Wróciłam do punktu wyjścia tak naprawdę, bo stwierdziłam, że no ten Instagram jednak musi być, że Instagram to jest miejsce, w którym ja mogę się właśnie rozreklamować, mogę dotrzeć do większej ilości ludzi. Jakby też czułam właśnie taką presję, że jeśli nie znajdę sobie innego kanału poza Spotify, to będę się rozwijać wolniej i jakby nie dotrę do tej nowej społeczności, a nawet jeśli właśnie dotrę, to zajmie mi to dużo, dużo więcej czasu, więc stwierdziłam, że jednak ten Instagram jest nieodłączną częścią jakiegokolwiek działania jako twórcy w internecie. No i cóż, nie zaskoczę, ale znowu wpadłam w to samo. Teraz wydawało mi się, że już mam taką czystszą głowę, już jestem mądrzejsza. Miałam tak nie spinać, ale wizja tego, że jakby bardzo podobało mi się tworzyć podcast, sprawiła, że widziałam w tym duży sens, żeby to dalej robić i chciałam docierać do większej liczby ludzi, więc w styczniu, tak jak wiecie, nowy rok, wymyśliłam sobie, że robię takie wyzwanie 30-dniowe, I właśnie był taki hype na to, właśnie różni twórcy też to tam gdzieś publikowali jeszcze. Im częściej na takie treści wchodziłam, tym oczywiście algorytm mi to później wypluwał na górę. Wszędzie się naczytałam, że takie wyzwania 30-dniowe, czyli publikacja codziennie jednej treści na Instagramie, głównie rolki oczywiście, bo to jest teraz ten najważniejszy sposób na docieranie do większej liczby ludzi. Wrzucać przez 30 dni takie rolki, jakby wtedy te zasięgi się po prostu robią i wtedy jakby te konto nam zaczyna rosnąć. I sobie mówię, dobra, spróbuję, to jest tylko miesiąc, będę dodawać rolki codziennie. Niestety znowu poczułam tą presję, którą miałam kiedyś, czyli po pierwsze tworzyć codziennie treści i to nie byle jakie treści, tylko treści w formie rolek. Możecie się domyślać, że tworzenie rolki to nie jest to samo, co tworzenie postu. Do rolki trzeba więcej czasu, jeśli jeszcze chcemy coś fajnego skleić z tego, stworzyć jakieś przejścia i tak dalej. To wszystko zajmuje czas. Ale ja powiedziałam, dobra, mam 30 dni, jak to po tych 30 dniach nic się nie zmieni, wrzucam to. To znaczy zostaję przy tym Instagramie, ale wrzucam tylko tak spontanicznie czasami jakieś treści. Oczywiście w tym momencie, kiedy zaczęłam się interesować rolkami, zaczęłam obserwować mnóstwo kont osób, które właśnie pokazywały, jak tworzyć rolki, jak robić jakieś fajne przejścia, jak używać czcionek i tak dalej, i tak dalej. Generalnie oglądałam mnóstwo osób, które pokazywały jakieś tutoriale, jak nagrywać i tak dalej. I możecie się domyślać, że to mnie znowu przygniotło i zaczęłam po prostu czuć, że ludzie robią tyle rzeczy, robią takie fajne rolki, a ja wręcz po prostu byłam tak tak sobie narzuciłam tych wszystkich treści, że ja już później sama nie wiedziałam, co dodawać. Wydawało mi się, że wszystko, co robię, to jest bez sensu. Próbowałam różnych jakichś treści, po prostu czułam, że się w tym gubię, że nie wiedziałam tak naprawdę, co dodawać, jak dodawać, no ale brnęłam w to i przez te 30 dni faktycznie dodawałam rolki. Czasami to chyba też były zdjęcia, ale głównie rolki. Oczywiście też zapisywałam sobie wszystko w zeszycie, odhaczałam, że dodałam post i co? I myślałam, że nagle wielce coś się pozmienia. I cóż, zmieniło się, <laughs> ale zmieniło się znowu moje podejście, znowu zmieniło się to, jak się czułam. To jest taki mój wniosek po tym właśnie 30-dniowym challenge'u. To oczywiście zasięgi poszły do góry, natomiast zasięgi, czyli wejścia na profil. Natomiast nie wiązało się to z jakimiś też większymi relacjami, to znaczy nie wiązało się to z nowymi jakimiś followami i jakimiś komentarzami, raczej to były po prostu wyświetlenia i tyle. I ten challenge sprawił, że znowu wróciłam do punktu wyjścia i znowu miałam takie myśli, kurde, ja nie chcę tego tak robić, że mi to nie sprawia frajdy, że ja to tylko dodawałam, żeby było i żeby właśnie osiągnąć tamten cel większego jakiegoś zasięgu, większej rozpoznawalności, ale psychicznie miazga. Ja po prostu nie lubiłam tego, wręcz dodawałam to tylko, żeby było. I wiecie, to jest teraz głupota, jak sobie tak myślę i pewnie jak tego słuchacie, Bo każdy z nas pewnie lubi, na pewno, lubi oglądać osoby autentyczne, a ja sama siebie nie czułam jako osobę autentyczną. Sama siebie nie odbierałam siebie jako osobę autentycznej, bo wiedziałam, że nie jestem autentyczna, więc dlaczego ktoś miałby mnie polubić, dlaczego ktoś miałby polubić to, co ja robię, skoro to się da wyczuć, że tego się nie robi tak od serducha. No i cóż, odpuściłam, stwierdziłam, że chyba ten Instagram dalej to nie jest to i przestaję. I wtedy pamiętam, był taki jeden dzień, przechodzę <laughs> teraz już w końcu do tego detoksu, był taki jeden dzień, kiedy byłam na siłowni i zawsze przed treningiem jeszcze idę tam na 5-10 minut na bieżnię pochodzić. I odpaliłam sobie podcast od Karoliny Sobańskiej. To było takie fajne zrządzenie losu, że Karolina właśnie chyba dzień wcześniej dodała odcinek o właśnie swojej historii z detoksem od Instagrama, jakie ma podejście do sociali, ogólnie takie przemyślenia różne związane z tym. I ja sobie takiej słuchałam. W pewnym momencie stwierdziłam, usuwam aplikację. Całkowicie usunęłam. To było po prostu chwila, to była sekunda, ja nawet się nie zastanowiłam nad tym. Po prostu odpaliłam ten telefon na tej bieżni, usunęłam tą aplikację, daję sobie tydzień na przemyślenie, bez tego przebodźcowania, bez nadmiernych treści od innych ludzi, od presji tego, żebym ja coś wrzucała. Usunęłam. Tu też chciałam nadmienić, że ja jakby właśnie, ja jako twórca, ja raczej nie mam problemu z tym, że oglądam innych ludzi, czy nie wiem, siedzę na kompie, na kanapie i scrolluję. Ja bardziej miałam taką presję tego, że okej, scrollowałam, ale bardziej, żeby cały czas szukać inspiracji, cały czas szukać jakiegoś sposobu, co dodać, jak dodać, jaką muzykę dodać. I jakby bardziej to szłam, więc jakby ja byłam cały czas przesiąknięta takim porównywaniem się do innych ludzi, szukaniem w cudzysłowie inspiracji, a tak naprawdę był to każdy z takich kont, które wydawało mi się dla mnie inspiracją, było kolejnym powodem do frustracji, że ja tak nie umiem. Przestałam używać tego Instagrama, postanowiłam sobie ten tydzień zrobić całkowicie bez i było mi cudownie bez tego. Było mi tak totalnie cudownie, że ja wręcz nie miałam w ogóle czegoś takiego jak, nie wiem, przy uzależnieniach, że ciągnęło mnie do tego, że nie wiem, próbowałam gdzieś tam podbierać telefon mojemu Dawidowi, żeby coś przeglądnąć. Nie, ja się cieszyłam, że to zrobiłam, że nie mam tej aplikacji. Jeszcze pamiętam, że chyba nie pamiętałam hasła do tego Instagrama. Samo to usunięcie tej aplikacji sprawiło, że ja się czułam taka wolna, poczułam ulgę, że tego nie mam. Nie miałam właśnie tego, że mnie ciągnęło do tego, tylko się po prostu cieszyłam. Miałam taką ulgę, że kurde, nie mam tego, że nie muszę wejść, nawet nie mogę, bo nie pamiętam hasła. Totalnie nie zauważyłam, że nie mam tego Instagrama, wręcz poczułam, że dużo więcej jestem w stanie zrobić, mam dużo więcej czasu, jestem szczęśliwsza, tak po prostu. Wiecie, że nie widzę, co się dzieje u innych ludzi, nie porównuję się, nie inspiruję w cudzysłowie, tylko po prostu robię swoje. Jak szłam na spacer, to szłam na spacer. Jak szłam na siłownię, to szłam na siłownię. A w momencie, kiedy mam Instagrama, idę na siłownię, odpalam Instagrama. Idę na spacer, odpalam Instagrama. Chcąc, nie chcąc, zawsze gdzieś to tam coś czy wrzucę, czy coś przeglądnę. Zawsze ten Instagram wokół mnie był. I co mnie najbardziej też zawsze, może nie najbardziej, ale co mnie też frustrowało, to to, że nieraz, że chciałam coś zrobić, na przykład sprawdzić coś na telefonie i automatycznie odpalałam tego Instagrama, przeglądnęłam sobie coś, odpisałam jakąś wiadomość i zapomniałam, co miałam na tym telefonie zrobić. Więc dzięki temu, że usunęłam ten Instagram, moja głowa była czystsza. Ja po prostu miałam więcej myśli, jakby bardziej byłam tu i teraz, odwracałam swoje uwagi od życia. Tylko rzeczywiście jak gdzieś szłam, to szłam. Jak gdzieś miałam z kimś rozmawiać, to rozmawiałam. W ogóle nie miałam takiej presji na sobie, że kurczę, coś tam trzeba wrzucić, coś tam się dzieje, może powinnam zobaczyć. Totalnie nie odczułam tego, że tego Instagrama nie mam, w ogóle nie czułam takiego czegoś jak kiedyś, że o, bo tam ludzie czekają, że powinnam im coś napisać. Dotarło do mnie w końcu, że to, że ja coś dodaję na Instagrama, to jest tylko i wyłącznie moje dzielenie się życiem czy jakimiś właśnie wskazówkami, ale ja nie mam żadnego kontraktu z nikim, żeby, nie wiem, codziennie wrzucać post o czymś. I wręcz to się może właśnie takie wydawać dziwne, ale ja to tak teraz tutaj mówię właśnie z punktu widzenia takiego twórcy. Natomiast to można generalizować i powiedzieć, że Instagram to jest taki pożeracz, i to powiem wprost, pożeracz szczęścia, pożeracz energii. Może nam się nie wydaje, że ten Instagram na nas wpływa, ale wpływa na nas cholernie. I ja to widziałam po sobie, że wystarczyło mi wejść. Wystarczyło mi na przykład wejść rano, jak się obudziłam. Teraz już tego nie robię, ale kiedyś miałam tak, że budziłam się rano i już wchodziłam do tego Instagrama. Wystarczyło mi zobaczyć jedno zdjęcie od kogoś. Wystarczyło mi zobaczyć, że ktoś jest w fajnym miejscu, że ktoś ma jakiś powód do szczęścia, coś mu się udało. I ja byłam w stanie po prostu już mieć poziom satysfakcji ze swojego życia na dużo niższym poziomie, już na start dnia, już na przykład o 7 rano. To cały czas mnie gdzieś tam pochłaniało, te porównywanie się do siebie, te obniżanie swojej pewności siebie przez to, co się działo wokół mnie. To było straszne. Dlatego teraz po tym tygodniu ja zainstalowałam z powrotem tego Instagrama. Mówię sobie, dobra, spróbujemy, działamy dalej, bo jakby okej, ja mogę tego Instagrama usunąć, natomiast cały czas mam tak, jako osoba, która tworzy jakieś treści, że chcę być w tym Instagramie, znaczy chcę. Wolałabym nie być, natomiast jeśli mam być, to chcę być właśnie typowo jako osoba, która tworzy i która się nie porównuje. To jest mój cel, czyli po prostu chcę tworzyć treści, koniec, kropka. Ja się w tym nie czuję, próbowałam czegoś takiego, żeby dodawać komentarze, miałam nawet takie plany, no tak robiłam nawet, że wiecie, 15 minut dziennie pisać komentarze ludziom. I ja się po prostu tak z tym źle czułam, bo dla mnie to było nieautentyczne, bo ja wiedziałam, że ja to piszę tylko po to, żeby ktoś mnie też zauważył, a bardzo ze mną to nie rezonowało. Ja bardzo chciałam być autentyczna i chciałam robić swoje, ale jednocześnie właśnie wiedziałam, że chcę tworzyć podcast i to jest coś, co mnie faktycznie na maksa uszczęśliwia i mega lubię to robić. W pełni świadomie zdecydowałam już po tym detoksie tygodniowym, że Instagram zostaje, Ale uczę się tego, żeby tylko i wyłącznie Instagram był kanałem właśnie do promocji treści, które są na podcaście, że nie chcę spędzać pół dnia na Instagramie, tworzyć rzeczy, których nie lubię, być nieautentyczna, tylko rzeczywiście traktować Instagram jako coś mojego, jako coś autentycznego i jako właśnie kanał do komunikacji z ludźmi i do promocji swoich odcinków. Wprowadziłam dwie zmiany w swoim życiu związane z Instagramem, które były takimi dwoma zmianami, które odmieniły zupełnie moje właśnie podejście do Instagrama i sprawiły, że ta relacja z Instagramem jest teraz dużo zdrowsza. Pierwsza rzecz to generalna czystka na Instagramie. Zauważyłam, że w zależności kogo obserwowałam, tak wyglądało moje życie. To znaczy, pamiętam jak miałam konto podróżnicze, obserwowałam głównie pary, czyli tak jak ja miałam konto z moim Dawidem, tak obserwowałam też inne pary, które tak samo jak my podróżowały i to były tak naprawdę konta, które były gdzieś tam w moim środowisku i ja tylko i wyłącznie widziałam te podróże. Porównywałam się do tego, co inni robią, gdzie są, jakby ciągle się czułam gorsza. Potem, jak zaczęłam prowadzić swoje drugie konto, czyli tą babską podróż, zaczęłam obserwować konta związane z siłownią, z jakimś fit światem, jakiś właśnie selfcare i tak dalej, i tak dalej. I znowu okazało się, nagle tak zorientowałam się, że ja w ogóle zapomniałam, że można żyć w taki sposób jak kiedyś, jak ci ludzie, którzy właśnie podróżują, że zupełnie moje postrzeganie świata się zmieniło. Mi już nie było, ja przez teraz pół roku w ogóle nie podróżowałam i mi tego jakoś super nie brakowało, znaczy brakowało, ale przez to, że się nie otaczałam tymi treściami, nie było to dla mnie takie uciążliwe. Natomiast zaczęłam się właśnie skupiać na fitnessie, na jakichś porannych rutynach, bo przecież tak dziewczyny też robią, bo przecież tyle jest tych osób, które tak robią. A to było znowu złudne, bo wydawało mi się, że jest tyle tych ludzi, bo ja tyle tych ludzi obserwuję. Ale nie obserwowałam ludzi, którzy, nie wiem, interesują się motoryzacją, czy nie wiem, pieczeniem ciasteczek, więc wydawało mi się, że wszyscy, cały świat robi to, co te konta, które ja obserwuję. I znowu jakby zupełnie otoczyłam się innym środowiskiem. Moim pomysłem, gdzieś to chyba nawet usłyszałam też w podcaście, było to, żeby zrobić taką generalną czystkę w kontach. Początkowo było mi z tym dziwnie, bo mówię, kurczę, mam tam konta, które właśnie, to jest znowu to, co kiedyś, którymi się inspiruje, przynajmniej tak mi się wydawało. Wiecie, że miałam kontakt, na których jakoś tak też podglądałam, jaki mają feed, jakie robią treści i też jakby trochę bazowałam na tym, jakie treści się podobają ludziom, a jakie nie. Natomiast później już miałam tyle tych kont, że ja finalnie nie inspirowałam się żadnym z tych kont, bardziej właśnie tylko się dobijałam, że ktoś robi takie rzeczy fajne, a ja nie. I finalnie w pełni świadomie usunęłam wszystkie konta, które były kontami, do których się porównywałam, które są w podobnej tematyce do mnie. Zostawiłam sobie dosłownie parę kont, które rzeczywiście są dla mnie inspiracją, ale nie traktuję ich w żaden sposób jako miejsce, przez które się frustruję. Tu nie chodzi o żadną zazdrość. Tu bardziej chodzi cały czas tylko i wyłącznie o takie porównywanie siebie, o niską pewność siebie, niską taką samoświadomość. I ja wiedziałam, że ja lubię oglądać tych ludzi, bo mnie inspirują, ale jednocześnie za każdym razem czułam takie ukucie w serduchu, że czemu ty tak nie umiesz. Było mi z tym źle, było mi z tym dziwnie, bo jednocześnie były to osoby, które bardzo lubiłam, które bardzo mnie inspirowały, ale wiedziałam, że źle to też na mnie wpływa. I finalnie na swoim koncie mam teraz chyba 40 kont i to nie są konta związane, może mam parę kont związanych z moją działalnością, natomiast mam tam konta, które po prostu mnie tak ogólnie życiowo inspirują, które są związane na przykład z językiem hiszpańskim, gdzie mam jakieś konta związane z fit przepisami. Jakby to są wszystko rzeczy, które mi pomagają trochę zmieniać coś w życiu, czy inspirować, ale to są tylko i wyłącznie rzeczy, które prywatnie mi pomagają. Nie używam, nie korzystam z żadnych kont, które mogłyby właśnie sprawiać, że jest mi smutno, że czuję się jakaś gorsza, bo widocznie jestem jeszcze na takim poziomie, jeśli chodzi o moją jakąś pewność siebie, że niestety takie konta właśnie działają w tą drugą stronę niż w tą, którą bym chciała. Więc usunęłam wszystkie konta, które sprawiały, że czułam się źle, przez które się porównywałam. Dosłownie na mojej tablicy teraz nic się nie dzieje. Jak ja wejdę sobie rano na Instagrama, to wchodząc jeszcze raz wieczorem, tak naprawdę na tej głównej tablicy mam cały czas te same posty, bo wiadomo, jak obserwuję 40 kont, to też nie jest tak, że każdy dodaje coś codziennie, więc finalnie ta moja tablica po prostu wieje nudą. <laughs> I dzięki temu ja też nie potrzebuję tam wchodzić. Zauważyłam przez to, że tam się nic nie dzieje, jakby nie dostaję żadnych nowych inspiracji, to mam więcej pomysłów w sobie i bardziej właśnie skupiam się na tym, co ja robię. Czyli wchodzę sobie na tego Instagrama, coś tam, nie wiem, sprawdzić, przeczytać i to jest wszystko. Wyłączam go i po prostu działam ze swoimi treściami, działam z tym, co mi serducho mówi, jakie treści dodawać. Nie patrzę na to, nie wiem, jakie teraz są trendy, jaka muzyka pasuje i tak dalej, i tak dalej. Po prostu robię to, co mi się podoba. Zdaję sobie sprawę z tego, że to, że nie bazuję na żadnych trendach, na jakimś robieniu rolek, sprawia, że to moje konto się tak nie rozrasta, ale na ten moment przyjmuję to do wiadomości i dla mnie ważniejsze jest to, żebym ja po prostu czerpała frajdę z tego, co robię, bo na tym, kurczę, polega te życie. Nie wyobrażam sobie żyć dalej tak, że zaczynając kanał Spotify i na YouTubie, ja czułam totalnie mega dużą ekscytację tym, że będę tworzyć takie treści, bo bardzo długo się zbierałam do tego, żeby tworzyć podcast, żeby finalnie po pół roku robienie podcastu sprawiało, że ja jestem nieszczęśliwa przez ten Instagram właśnie. Jeśli by tak było, no to tak naprawdę to bez sensu, to lepiej po prostu to całkowicie zamknąć i znaleźć coś, co mnie faktycznie uszczęśliwia. Dlatego totalnie czuję mega dużą różnicę po tym, gdy usunęłam te wszystkie konta. Takim dobrym momentem dla mnie było to, gdy ja usunęłam w szczególności konta o tych strategiach, o kręceniu rolek Kiedy dodawać posty, jak dodawać te posty, jakie call to action, że bez call to action, czyli z tego nawoływania do interakcji z odbiorcami, no bez tego się nie rozwinę i tak dalej. I ja po prostu się czułam wręcz sztucznie. I ja nie uważam, że to jest złe, natomiast ja po prostu z tym się czułam nieautentycznie i czułam, że to nie jest zgodnie ze mną. Raczej robiłam to właśnie pod jakieś normy, pod jakieś zasady pisania postów i tak dalej. Nie robię tego teraz. Mam świadomość, tak jak powiedziałam, że może to wpłynąć negatywnie na to, co robię, natomiast dla mnie najważniejsze w tym momencie i chcę, żeby tak zostało, było czerpanie frajdy z tego, co robię. Myślę, że osoby, które mnie obserwują już dłużej, obserwują mnie właśnie dlatego, że robię dobre treści, czy robię treści, które ich interesują. Ja nie muszę nikomu udowadniać, że nie wiem, jestem mistrzynią w robieniu reelsów. I drugą rzeczą, która też tak zmieniła bardzo moje postrzeganie i jakby prowadziła na nowo tą jakąś taką frajdę z tego, co robię, było to, żeby obserwować tylko te konta typowo, które mnie inspirują, to co już powiedziałam wcześniej, czyli w sumie troszeczkę się powtórzę, ale chciałam to jeszcze tak tutaj zaznaczyć, że ja obserwuję teraz tylko i wyłącznie konta, które wpływają na moje życie inspirująco, które są, nie wiem, związane właśnie z jakąś motywacją, czy z książkami. Takie rzeczy, takie konta, z których ja wyciągam coś osobiście, prywatnie dla siebie. No i cóż, dzisiaj ten odcinek był taki dość osobisty. Powiem szczerze, nie wiedziałam za bardzo jeszcze, jak ten temat pójdzie, to znaczy miałam swoje notatki, ale jakby dużo w trakcie moich jakichś myśli przychodziło, więc był to raczej taki odcinek rozkminowy, ale myślę, że dużo z tego możecie wyciągnąć też dla siebie. Z wniosku właśnie po takim detoksie, już tak reasumując, po tym tygodniu ja totalnie nie czułam braku, nie czułam w ogóle się źle z tym, że tego Instagrama nie mam, nie tęskniłam za tym i tak naprawdę dużo się nie zmieniło. Jak wróciłam, to dalej ci ludzie byli, nie, po tym tygodniu nie zniknęli odbiorcy moi, tylko dalej jakby byli, a wydawało mi się chyba na początku, że nie wiem, skoro przez tydzień nic nie będę dodawać, to wszyscy po prostu zostawią, bo przecież nic się u mnie nie dzieje. Dwie zmiany, które wprowadziłam w swoich działaniach na Instagramie. Po pierwsze, generalna czystka, taka naprawdę generalna czystka, odobserwowanie zarówno osób, które lubię, jak i które mnie inspirowały, ale były to konta, które właśnie gdzieś tam sprawiały mi przykrość, sprawiały mi jakieś porównywanie się do kogoś. Wszystko pousuwałam. I druga sprawa, obserwowanie kont tylko i wyłącznie związanych właśnie z inspiracją mojego prywatnego życia, unikanie kont, do których bym się mogła porównywać. Więc cóż, o moim detoksie w sieci, na Instagramie to by było tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie ciekawy, troszeczkę coś z niego też wyciągniesz. Mam nadzieję, że Wy nie powielacie tych błędów, które ja robię, albo dzięki temu odcinkowi zmienicie coś w swoim postrzeganiu, czy w swoim działaniu na Instagramie, czy to na innych kanałach. Kurczę, to jest w sumie oczywiste, ale ciężko nam to gdzieś tam przyjąć do wiadomości. Życie na Instagramie to nie życie. I nawet jeśli my jesteśmy twórcami, nawet jeśli chcemy się rozwijać, jeśli my nie mamy zdrowej relacji z tymi kanałami, to tak naprawdę my jesteśmy cały czas w takiej pułapce, w takiej klatce. Co z tego, że my się zaczniemy rozwijać, jeśli te działania, ten rozwój nie sprawia nam przyjemności, nie sprawia, że jesteśmy szczęśliwi, tylko wręcz przeciwnie, jest dla nas frustracją. Więc niezależnie, czy jesteś twórcą, czy odbiorcą, czy jednym i drugim, pamiętaj, że mamy mieć w tym szczęście, mamy czuć w tym szczęście, mamy czuć w tym frajdę. Jeśli każde wejście na jakąś platformę sprawia to, że czujemy się gorzej, to trzeba się zastanowić, co zrobić, bo to tylko i wyłącznie może prowadzić do nieprzyjemnych skutków, jak właśnie jakaś zaniżona samoocena, czy nawet jakieś stany depresyjne. Więc to nie są głupoty, trzeba nad tym pracować i trzeba znaleźć rozwiązanie na to, by nam się tam żyło dobrze, po prostu. Bo Instagram to nie wszystko, pamiętajcie. Więc dzisiejszy odcinek zakończony. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, bardzo serdecznie zapraszam do zasubskrybowania i ocenienia tego odcinka oraz zapraszam na mojego Instagrama Babska Podróż, gdzie dzielę się swoją codziennością, <laughs> ale już nie w takim stopniu jak kiedyś. Tam też zawsze możecie do mnie napisać, zawsze odpisuję, może nie od razu, ale odpisuję, bo życie to nie Instagram. Pamiętajcie, do usłyszenia.